Dzień dobry, klaso. Kontynuujemy naszą przygodę z funkcjami i dzisiaj podam parę sposobów, żeby napisać R P G i zrobić to w miarę prosto, a tak, żeby to było z podziałem też na pliki, co jest dość ważne. E, moje pierwsze parę uwag za chwilę, zanim cokolwiek napiszę, powiem. E, używanie zmiennych globalnych jest złą praktyką i powinniśmy tego unikać za wszelką cenę, ale, e, bardzo mi zależy i wam też, żebyście dobrze opanowali funkcje. Więc, e, po pierwsze nie wrzucimy więcej ilości logiki, jakichś słowników, obiektów. Wszystko w swoim czasie, na chwilę obecną skupcie się na tym, żeby wymasterować i zrozumieć, jak działają funkcje dobrze, e, i wciąż ćwiczyć pisanie po prostu długiego kodu. Dobra, moi drodzy, e, pierwsze, zmienna globalna. E, coś, co nie jest zmienną globalną, zacznijmy, czyli na przykład zacznijmy od listy. Pamiętamy, że lista jest zmienną referencyjną. Jeśli lista jest zmienną referencyjną, to w takim wypadku, jak tu stworzę sobie piękną, magiczną funkcję, funkcja ta nie będzie nic zwracała, będzie zwracała none. W takim wypadku, e, damy sobie x, damy tu sobie sto. I w takim wypadku zrobię sobie x kropka, <laughs> może dodam append, nie będę zmieniał wartości, append, e, sto, czyli będę dodawał cały czas wartość sto. Mogę też zmodyfikować. Jeśli to jest zmienna referencyjna i wywołam taką funkcję, tak skonstruowaną na zmiennej referencyjnej, a jeśli to widzimy, że nasza lista będzie w ten sposób zmodyfikowana, czyli tu nie ma problemu, zmienna referencyjna, e, jest zmienną referencyjną. Czym jest dokładnie zmienna referencyjna i jak je się kopiuje? Jeśli tego nie pamiętasz, bardzo proszę Cię, wróć do nagrania, w którym było to bardzo dokładnie omówione. Tak, jest takie nagranie, gdy omawiałem kopiowanie wartości, e, shallow copy and deep copy wartości referencyjnych. E, jako że x jest po prostu referencją do miejsca w pamięci, to w takim wypadku mogę odwołać ją sobie, e, i modyfikować wartość funkcji. Ok, załóżmy jednak, że zostanie stworzone takie coś jak H P. H P, e, weźmy sobie jakieś sto i będzie sobie coś z tym H P robili. To będzie, teraz spróbuję sobie na przykład leczenie. Leczenie i w takim wypadku ona będzie wartość none. None. I teraz uwaga, jak wartość none, a to w takim wypadku co z tym leczeniem? I uwaga, a, a, a za chwilę będzie ta uwaga. <laughs> Ok, H P, H P, H P będę chciał sobie zmienić, tak? Na przykład na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? Cheat code. I wywołam sobie w tej chwili leczenie.
I dlaczego nazwałem lecze H P z dużej litery? Po pierwsze, zmienne globalne zawsze, ale to zawsze nazywamy zmiany z dużej litery, z tego względu, że z tego względu, że to jest informacja dla innych programistów, żeby tym się nie bawić, żeby tego nie zmieniać. Zmienna globalna, zawsze wielka litera. Dalej, kontynuując to, co tutaj mamy, w takim wypadku odpalmy kod i spróbujmy wyświetlić wartość print H P. H P i widzimy, że jest nadal sto. Dlaczego? Ta zmienna żyje sobie oddzielnie w pudełku, w pudełku zwanym funkcją i ona w ogóle się nie styka. Ta wartość i ta wartość i każda wartość, nawet jakby to było, a, która żyje wewnątrz funkcji, one są od siebie oddzielne, oddzielne byty, więc nie musicie się martwić, że musicie zadeklarować i, j inaczej. Każde i w funkcji jest oddzielnym i. I to jest bardzo przydatne, zwłaszcza jak tych funkcji robi się bardzo dużo. Natomiast w naszym przypadku ja chcę mieć dostęp do tej zmiennej, która występuje sto. W takim wypadku używam słowa global. I w takim razie global i muszę napisać co? Global H P z wielkich liter. W takim wypadku wartość została zmieniona. Tak? Mogę też dodawać na przykład leczenie i widzimy, że zostało zmienione, zostało dodane tyle razy, ile funkcja została wywołana. Czyli jeśli e, chcę napisać funkcję, która zmienia wartości globalne, w takim wypadku e, używam słowa global. Ok, ale lećmy dalej. W takim wypadku pozostały nam jeszcze funkcje, e, a raczej funkcje, a raczej katalog. I w katalogu mam zadeklarowane H P i max H P i teraz ja chcę tego użyć w oddzielnym pliku. I teraz uwaga, jeśli importuję coś wewnątrz tego własnego katalogu, to w takim wypadku from gwiazdka, gwiazdka, from kropka import statystyki as s, czyli importuję i zobaczcie, nie użyłem słowa global. Dlaczego? To jest jeden katalog i dla niego nie, musi, nie muszę mówić, że to jest zmienna globalna w tym samym katalogu. Jeśli byłoby w takim normalnym pliku, normalne importy, to wtedy musiałbym to powiedzieć. Ale jeśli zmienna globalna występuje sobie po prostu w tym katalogu, a, a, to w takim wypadku, to w takim wypadku nie muszę, nie muszę tutaj nic, e, nic robić. Dobrze, nie muszę dodawać słowa global. Ok, w takim wypadku użyjmy tej funkcji i zaimportujmy import, tak, statystyki, from funkcję import, from, from funkcję, from funkcję import w takim razie statystyki i from funkcję import co? Leczenie, leczenie, Import funkcję. From funkcję, tak, import leczenie. No i co? I wywołajmy w takim razie. Na początku wyświetlmy, tak, print, tak, statystyki. Może zróbmy statystyki, as s statystyki, as l. As l, czyli weźmy sobie ze statystyk, statystyk kropka H P, tak, odpalmy parę razy funkcję, leczenie, i print i w takim razie s, nie, nie chcę printować, chcę wywoływać, tak, s kropka, leczenie, czyli tu dam L, L, zróbmy dwa razy L, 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 kropka i co mam leczenie, wywołajmy to parę razy, tak, raz, dwa, trzy, cztery, odpalmy, widzimy, że zostało zmienione. Uwaga, stworzył się ten pajkarz. Czasami trzeba, czasami jak napiszę, jak coś nie przestaje działać, to warto skasować i odpalić jeszcze raz i on będzie teraz działał. Uwaga, uwaga, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi tutaj a, o różnego typu a, wywoływanie. Te miejsce nie jest miejscem na wywoływanie funkcji, robienie printów test, tak? Tu deklaruję logikę w katalogu, a natomiast w mainie wywołuję i używam ich. O tym jeszcze będzie w przyszłości, tak, jakbyśmy chcieli wywoływać jakieś funkcje w katalogach, ale na chwilę obecną tu proszę tylko zadeklarować logikę, która się tu znajduje. No i proszę się ograniczyć do jednego katalogu, bo mam, bo żeby nikt nie robił katalogu, w którym katalog będzie importował zmienne lub stałe z innego katalogu. Nie, takich bajek nie będziemy robić i takich bajek proszę nie robić, to byłaby bardzo zła praktyka. A te, więc zamykacie tutaj w funkcjach, tak, wszystkie rzeczy, które będą dotyczyły waszego R P G. I pamiętamy, pobieramy w tym samym katalogu from gwiazdka, a czy gwiazdka, from kropka, import statystyki as s, tak, czyli tu nie muszę używać global, bo on traktuje to jako jeden wspólny katalog. Co prawda musimy powiedzieć, skąd co się znajduje, ale, ale już nie muszę użyć magicznego słowa, tak, global w tym wypadku, na co warto zwrócić uwagę.
E, no dobrze, widzimy, że kod działa, tak, i widzimy, że na początku jest dziesięć, moje H P było dziesięć, tak, parę razy się odpaliło, odpalmy to jeszcze razy, jeszcze parę razy, tak, i zobaczmy, czy mimo że wielokrotnie leczę, tak, to już powyżej max H P nie wskakuje. Dlaczego? Mam dwie zmienne, H P, max H P i moje leczenie polega na tym, że dodaję dziesięć, a potem robię szybką weryfikację, czy nie dodałem za dużo, tak? A jeśli, jeśli złapię taką sytuację, że moje H P jest większe niż max H P, tak, przekroczyłem tą wartość, to w takim wypadku szybko zmieniam tą wartość. A ładniejszy log-, e, warunek niż sprawdzanie, czy bohater ma więcej H P, czy, czy, czy po dodaniu bohater będzie miał więcej H P, e, więc, e, muszę dodać mniejszą wartość niż samo leczenie. Tak, można skorygować to przed bardzo szybko w if statemencie. E, no dobrze, e, podsumowując, tak, zmienna globalna, tak, jeśli jest w tym samym normalnych plikach, muszę używać global. E, zmienne referencyjne typu lista nie posiadają typu ograniczeń. Importowanie, tak, za pomocą kropki w tym samym katalogu, tak, katalogu, dwie kreski main, dwie kreski kropka p y, tak. Tu robicie logikę poszczególnych rzeczy, które będą się znajdowały, jakieś artefakty, e, leczenie, tak, potwory. Robicie sobie, e, e, importujecie, e, w tym samym katalogu z kropką. No i w mainie tak naprawdę działa główny wasz kod, wszystko poimportowane i jedyne, na czym będzie się skupiała wasza logika, to po prostu w while'u używanie magicznych zabawek, które wy sami sami stworzyliście, tak? W mainie nie piszecie teraz żadnej logiki, która dotyczy jakiejkolwiek gry, tak? W mainie używasz gotowych zabawek, ewentualnie jakieś printy, story, jeszcze, jeszcze będzie ok, ale właściwie story, tak też można zrobić jakieś funkcje na story, tak, żeby ten plik był przejrzysty i tu było, działała czysta, największa, tak, najczystsza możliwa logika. No i łatwiejsze debugowanie, coś nie działa, wchodzę w miejsce, w które nie działa. Pamiętamy, każda funkcja, najlepiej, najlepiej, żeby funkcja każda, a, robiła jedną ściśle określoną rzecz, e, i staramy się rozbijać zawsze problemy, każdy problem na o wiele, wiele mniejszych problemów. No dobra, ja Wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!